Cześć! Kiedy Hyundai zapowiedział facelifting Tucsona, to bardzo byłem ciekaw, czy nie odkręcą przy okazji tej ostatniej rewolucji wizualnej, która się dokonała w jego wyglądzie. No bo nie jest tajemnicą, że klasyczne linie mają troszkę dłuższą datę przydatności, a eksperymenty wizualne, a trochę takim był, mogą się szybko nudzić. Hyundai popatrzył jednak na statystyki sprzedaży Tucsona i po faceliftingu wręcz podkręcił jeszcze bardziej wyrazistość Tucsona właśnie po zmianach. Ja osobiście uważam, że wersja przed facelifting wyglądała trochę jak dziewczyna, której rodzice wreszcie pozwolili nałożyć tyle makijażu, ile chce. No i wyszło troszkę w myśl zasady, że albo grubo, albo, albo wcale. Ale po faceliftingu, nie wiem, czy ja już się troszkę do tego przyzwyczaiłem, czy może ten makijaż został nałożony w taki bardziej oszczędny czy staranny sposób. W każdym razie teraz mogę powiedzieć, że mi się to dopiero zaczyna podobać. Mam na imię Zachar i zapraszam Was na test nowego Tucsona. I obiecuję, że zarówno tytuł tego filmu, jak i jego miniaturka już niedługo zostaną w tym filmie wyjaśnione. Zaczynamy. A skoro już zacząłem od wyglądu, to oto zmiany w wyglądzie w telegraficznym skrócie. Zmieniły się wielkie L E D y z przodu. Jest ich o jednego mniej w pionie, ale są bardziej wyraziste. Te górne są też przy okazji kierunkowskazami. Troszkę inaczej została poprowadzona maska, pojawiły się nowe felgi czy też lakiery. Z tyłu widać zmieniony dyfuzor czy tylną szybę, na której kiedyś było logo, które zostało teraz schowane pod szybę. No ma to swój praktyczny wymiar, bo dzięki temu można teraz zastosować większą wycieraczkę, ale z tym logo w Hyundaiu coś się dzieje. Jest takie trochę bardziej jakby płaskie, zniknęło też z kierownicy. Hyundai jakby nas przygotowywał do jakichś większych zmian. Nawiasem mówiąc, tu jest jedna niewielka, a trochę dziwna rzecz. Kierunkowskaz w N-Line wcześniej był LEDowy, a teraz po faceliftingu to zwykła żarówka. Do tego w ogóle kierunkowskazy są ulokowane nisko w zderzaku, a więc są widoczne tylko dla auto za nami, a do tego no, będą w tym miejscu troszkę szybciej się brudzić. Tyle, jeśli chodzi o wygląd. Ale to są szczegóły. Tak naprawdę najciekawsze rzeczy zadziały się oczywiście w środku, ale najpierw opowiem o tych mniej ciekawych, czyli o zmianach w silnikach. Otóż zrezygnowano z podstawowej wersji stupięćdziesięciokonnej, a ta mocniejsza stuosiemdziesięciokonna została niestety zdegradowana do stu sześćdziesięciu koni i ten właśnie silnik jest teraz w hybrydzie. Na szczęście dostał mocniejszego kompana, który troszkę nadrobił stratę w mocy i w efekcie wersja hybrydowa nie, straciła nie dwadzieścia, tylko piętnaście koni, więc teraz ma dwieście piętnaście, a nie dwieście trzydzieści jak kiedyś. I szczerze mówiąc, zza kierownicy, z punktu widzenia kierowcy, to nie może być duża strata, no bo o zmniejszeniu maksymalnej e, mocy Tak naprawdę dowiemy się, jeśli tylko jesteśmy w stanie wyczuć różnicę w przyspieszeniu, a ta kiedyś było osiem trzy, a teraz jest osiem pięć, to są dane producenta dla wersji z napędem na cztery, którą właśnie mam w teście. W praktyce prędzej odczujemy większą responsywność tego samochodu właśnie dzięki większemu, mocniejszemu silnikowi elektrycznemu. A te dwie dziesiąte do setki różnicy przyspieszenia do setki, znaczy ja nie mówię tak kategorycznie, no musiałbym mieć dwa samochody obok siebie, żeby to stwierdzić jednoznacznie, ale kategorycznie mogę powiedzieć jedno, to jest responsywne auto, które w pierwszej chwili po naciśnięciu gazu wyrywa naprawdę bardzo mocno i dopiero po chwili tam czuć jakby, jakby dostało takiej lekkiej zadyszki. Być może to jest kwestia takiego porównania, no bo jednak ten start jest bardzo lekki dzięki silnikowi elektrycznemu. Tak w ogóle producent zaczął się teraz chwalić po faceliftingu przyspieszeniem osiemdziesiąt, sto dwadzieścia pięć, osiem chyba, czego wcześniej nie robił, więc być może mają powody do zadowolenia właśnie z powodu tego, że ten mocniejszy silnik elektryczny daje radę. I jeszcze jeśli chodzi o obniżenie mocy. Hyundai tłumaczy konieczność obniżenia mocy tym, że trzeba było po prostu dostosować się do emisji, bardziej rygorystycznych limitów emisji spalin, ale ciekawostka jest taka, że spalanie wzrosło i emisje C O dwa też wzrosło. Podobno chodzi w tym wszystkim w ogóle o emisję innych cząstek. Już nie wnikałem naprawdę, ale jakby ten przykład, trochę absurdalny, tak? Ale pokazuje, że w Europie producenci są troszkę między młotem a kowadłem z jednej strony oczekiwań klientów, a z drugiej strony mm, limitów emisji spalin, tak? I pamiętajcie, że wcześniej już te samochody były wyposażone w filtry G P F, więc teoretycznie zanieczyszczenia różnych tam innych cząstek były pod kontrolą, ale jednak no, we wrześniu wchodzi jeszcze ostrzejsza e, jakaś tam dyrektywa, no i okazało się, że e, obniżenia mocy nie udało się unikać. A jak już mówię o G P F, to pewnie słyszeliście o tych zapachających się filtrach G P F. One były domeną zwykłych wersji nie hybryd i to samochodów, które jeździły na krótkich dystansach. Podobno teraz już ten problem został rozwiązany, ale to tak mówię, bo czy gdzieś tam wyczytałem. We wnętrzu doszło do sporej rewolucji, bo z klasycznego podziału na zegary, osobny ekran po prawej stronie i selektor kierunku jazdy pod ręką zostało niewiele. Mamy teraz podwójny ekran połączony pod jedną zakrzywioną taflą, pod prawą ręką wielką ładowarkę indukcyjną i uchwyty na kubki. Mamy też osobny panel do klimatyzacji, taki wiszący nad schowkami, co nie jest jak dla mnie zbyt wygodne, bo nie daje to możliwości oparcia ręki na czymś pod panelem i, wiecie, stabilnego trafiania w przyciski, więc musimy w nie trafić, że tak powiem, z powietrza. Można by było się oprzeć tu niżej, ale tu akurat jest wystający przycisk do zmiany trybów jazdy i zmieniałem te tryby niechcący bardzo często, więc Lepiej z powietrza. Po prawej stronie mamy półeczkę, która w sąsiedztwie wielkiego telewizora kojarzy mi się z półką na cepele w meblościance, więc pozwolę sobie tutaj teraz coś postawić. A, a wracając do panelu klimatyzacji, on właśnie tłumaczy miniaturkę do tego filmu, ale na pełne wyjaśnienie poczekajcie do testu dwumetrowca. Nawiasem mówiąc, tu mamy kolejny przykład bycia pomiędzy młotem a kowadłem. Z punktu widzenia producenta cała obsługa mogła być na jednym wielkim ekranie, bo tak najtaniej, ale ostatnio Euro N C A P uznało, że za zbyt nowatorskie rozwiązanie będzie odejmowało punkty, więc mamy tu fizyczne pokrętła do ustawiania temperatury i sporo fizycznych przycisków poza tym. I to mi się podoba. I tu, pozostając w tematyce <laughs> kowadła, życzyłbym sobie, aby Euro N C A P kuło żelazo póki gorące i dalej zachęcało producentów do powrotu do bardziej praktycznych rozwiązań, bo jak widać, słuchają. Nie wiem, czy Euro N C A P miało tu na to wpływ, ale pojawiły się też Matrix L E D-y, co niewątpliwie podnosi bezpieczeństwo podróżowania w nocy. Zamiast przycisków do sterowania skrzynią, które zniknęły spod ręki, teraz mamy taką dźwignię pokrętło pod kierownicą, dosłownie pod kierownicą i muszę powiedzieć, że jest to mega, mega wygodne rozwiązanie. Dobre miejsce. Dużo lepsze niż te przyciski w wersji przed faceliftingiem, ale też lepsze niż podobne rozwiązanie w Skodzie czy nawet Mercedesie, bo umieszczone niżej niż tam. Niestety na to samo w teście dwumetrowca będę już troszkę narzekał, ale to już, tak jak mówię, za chwilę. Kierownica jest nowa, z alfabetem Morsa zamiast logo, bo cztery kropki to literka H. Dobrze, że Morsa, a nie Braille'a. Nowa minimalistyczna kierownica pasuje do nowoczesnego wnętrza, moim zdaniem, chociaż wciąż ma klasyczne przyciski, co się chwali. Odchudzili ją po to, żeby pewnie nie zasłaniała ekranu i chyba dość skutecznie to zrobili, bo szczerze mówiąc nie zasłania. Infotainment jest całkiem rozbudowany, oferuje wiele opcji dostosowania wyglądu do humoru kierowcy. Całość prezentuje się całkiem schludnie i czytelnie. Moi drodzy, właśnie zakończyłem nagranie filmu z działki, z działki w Portugalii, czyli Farma Zachara w Portugalii, bo wpadliśmy tutaj na parę tygodni i pomijając różne rzeczy, które zostały tutaj w międzyczasie przez nas załatwione, przy okazji baterie naładowane, em, chciałem powiedzieć, że również został nagrany film, który już niedługo będzie na kanale. I to jest taki oficjalny przeciek, który właśnie Wam wrzucam. Być może już za tydzień będzie ten film, a przy okazji przypominam jak zawsze, że najlepsze ubezpieczenie dostaniecie oczywiście na mubi kropka p l łamane przez Zachar, bo tam znajdziecie porównywarkę, która jak to porównywarka porówna wszystkie oferty, znajdzie tą najlepszą i dzięki temu będziecie mogli ubezpieczyć swoje auto jak najtaniej. Serdecznie zapraszam, po zakupie polisy, nie tylko tej najtańszej, dostajecie też sto złotych cashback, dodatkowo można polecać usługę innym znajomym swoim. Za każde polecenie dopłaca Mubi też kolejne sto złotych, więc na dobrą sprawę można wydać X, a zarobić dużo więcej. <laughs> W każdym razie serdecznie zapraszam, link znajdziecie w opisie.
Co mnie najbardziej zdziwiło w tym samochodzie, to klasyczny automat, e, czyli automat hydrokinetyczny zamiast dwusprzęgłówki D C T. E, pamiętacie, latami wszyscy przecież lamentowali, że ojej, oj, jak to się jeździ niedobrze hybrydami, które wyją i jeżdżą tam jak skuter, nie wiem, czy tramwaj. No i nagle się okazuje, że można połączyć hybrydę z klasyczną skrzynią biegów, takim sześciobiegowym automatem i jechać naprawdę, nawet na prądzie jadąc, zmieniając biegi. E, I znaczy, ja nie nazwałbym tego jakimś wielkim game changerem, szczerze powiedziawszy, bo no i w Toyotach zresztą to wycie już zostało dawno opanowane i nie jest w ogóle dokuczliwe. Natomiast trzeba pamiętać, dlaczego Toyota stosuje tam jednak skrzynię E C V T, a nie hydrokinetykę. Chodzi oczywiście o pieniądze, tak? No w tym przypadku są to pieniądze klientów, bo klasyczna skrzynia biegów, no olejowa, niestety generuje pewne straty, a przecież w hybrydzie chodzi o oszczędność, tak, o niskie spalanie. No a czy w Hyundaiu poszło o pieniądze? Zapewne tak, tylko pytanie tak o czyje. Bo nie wiem pewności o czyje, nie, jakby nie znam technicznych szczegółów, no ale być może klasyczna skrzynia była tańsza dla Hyundai'a, tak, a nie dla klienta, bo przecież po faceliftingu samochody są droższe, a i nie palą jakoś tak super mało. Znaczy jest normalne spalanie jak na hybrydę, okej, może być, ale nie jest takie wow niskie hybrydowe. Być może właśnie przez taką e, klasyczną skrzynię. Nie wspominałem dotychczas o konkretach, jeśli chodzi o spalanie, więc podnosimy maskę na patyku i zaczynamy opowiadać. Spalanie. Przy stu dwudziestu na ekspresówce wyszło mi osiem litrów, przy stu czterdziestu dziesięć, natomiast przy stówce sześć. A po mieście to zależy od tego, jaką mamy ciężką nogę, więc od sześciu do dziesięciu. Według producenta to będzie od sześciu i trzech dziesiątych litra do sześciu i siedmiu, bo z napędem na cztery koła. No ale to raczej na pewno przy bardzo oszczędnej jeździe. Pojemność baku to pięćdziesiąt dwa litry, a więc zasięg w praktyce nie będzie zbyt duży. Wersja hybrydowa ma, jak wspominałem, dwieście piętnaście koni i około trzysta pięćdziesiąt niutonometrów. Producent tego dokładnie nie podaje, ale każdy z silników ma po dwieście sześćdziesiąt niutonometrów, więc w sumie to się nie dodaje wprost. Możemy wylądować gdzieś w okolicach parametrów wersji sprzed faceliftingu, czyli właśnie trzysta pięćdziesiąt niutonometrów. Przyspieszenie do setki, jak mówiłem, osiem i pół, natomiast V max sto osiemdziesiąt sześć kilometrów na godzinę. Prócz hybrydy możemy też mieć wersję plug-in z opcjonalnym napędem na cztery koła, podobnie jak tu. Do setki przyspiesza ona w porównywalnym czasie, chociaż jest o wiele mocniejsza, ma dwieście pięćdziesiąt trzy konie. Dlaczego w porównywalnym? No bo jest też cięższa, z napędem na cztery waży ponad tonę osiemset, czyli sto siedemdziesiąt kilogramów więcej niż ten samochód.
No, chodzi o czternastokilowatogodzinową baterię, e, która oczywiście pozwala jeździć na prądzie tam w okolicach sześćdziesięciu kilometrów, no ale swoje też niestety waży. Diesli brak, tak jak i przed faceliftingiem, ale jest też zwykła benzyna, która, jak wspominałem, ma sto sześćdziesiąt koni i która występuje też w odmianie z miękką hybrydą i siedmiostopniową dwusprzęgłówką. Jedzie to żwawo, bardzo, tak jak mówiłem, responsywnie i cicho przy większych prędkościach, dlatego że mamy tutaj e, podwójne szyby. E, Samochód ma dwa tryby do jazdy w, na, po asfalcie, eko albo sport, nie ma żadnych pośrednich. Trzy za to do jazdy w terenie e, i tutaj możemy wybrać e, śnieg, błoto czy piasek. Nie testowałem tych offroadowych, natomiast trzeba po-, powiedzieć, że w odróżnieniu od innych samochodów z tego segmentu, szczególnie tych hybrydowych, ten samochód ma mechaniczny napęd na cztery koła, normalny, z wałem, tak? Czy nie wiem, czy to musieli zrobić, dlatego że puścili cały napęd przez tą sześciobiegową, e, skrzynię biegów, czy chcieli tak zrobić, nie, nie wiem, ale no, ma wał i ma całkiem tam jakieś siedemnaście centymetrów prześwit, może nie jakiś rekordowy, ale okej, więc e, z asfaltu bym się tym autem zjechać nie bał. I teraz test łosia. O, teraz mamy pustą drogę i bardzo chętnie wkręcał się w zakręt. Zero oporów na kierownicy. Chciał skręcić. E, przechyliło go, bardzo mocno go przechyliło, ale tak sprężyście, tak bez, bez wrażenia, że coś się wydarzy. Tak miałem poczucie, że cały czas mam kontrolę. Delikatnie gdzieś na końcu manewru pierwszego e, szarpnęło jedno koło, ale tak nawet, że nie wiem, czy widziałem cokolwiek na desce rozdzielczej, czy coś mignęło. E, z powrotem równie lekko, z równie dużym wychyleniem, ale równie tak przewidywalnie, stabilnie i chętnie wrócił na swoje miejsce. Coś tam pis-, piszczały leciutko opony, ale absolutnie nie zrywały jeszcze przyczepności. Ja bym powiedział, że zaliczone i to naprawdę w dobrym stylu. Moi drodzy, test dwumetrowca będzie trochę niezwykły, bo wymagać będzie rekwizytów. Po pierwsze takiej oto małpy, co tutaj siedzi u mnie na plecach, a po drugie takiego oto misia. A to dlatego, że jak się ustawię względem kierownicy tak, jak być powinno, czyli, że tak powiem, na Rolexa, to przy okazji od razu zgłaszam, gwoli, że tak powiem, formalności, że nad głową miejsce jest pod dostatkiem, no to ja niestety w tym samochodzie akurat, o czym pisałem na swoim Facebooku, mam pewien problem, a właściwie to precyzyjnie, tutaj rzepy mi strzelają, jeśli wy słyszycie, przepraszam, to właściwie tych problemów jest aż trzy. Więc biedny ten dwumetrowiec, który zdecyduje się na Tucsona i będzie chciał jeździć zgodnie ze sztuką. Problem numer jeden, Zobaczcie. Oto panel klimatyzacji, który jest powodem, że miniaturka do tego filmu wygląda tak, jak wygląda. O co chodzi? Ten panel jest bardzo szeroki i tak naprawdę swoimi krawędziami całkiem solidnie wbija się do przestrzeni, gdzie powinno być kolano. I jest kolano, szczególnie kolano dwumetrowca, więc efekt jest taki, że jak ja zajmuję poprawnie miejsce za kierownicą, czyli tak, żeby no, sięgać kierownicy tak, jak powinno się sięgać kierownicy, to moje kolano spoczywa tu na ostrym kancie, więc potrzebne są dodatkowe akcesoria, poduszeczki, miśki i tak dalej, aby to w ogóle przetrwać. Innym wyjściem jest rezygnacja z poprawnego ustawienia się względem kierownicy i odsunięcie fotela w ten sposób, aby kolano znalazło się gdzieś w tej okolicy, ale tak jeździć nie lubię, za daleko kierownica. A więc będziemy potrzebować takiego misia, żeby sobie tutaj wrzucić go pomiędzy kolano a panel klimatyzacji i już możemy podróżować z szerokim uśmiechem. Chociaż nie do końca, ponieważ, i tu się pojawia drugi problem, ten selektor kierunku jazdy, który znajduje się w genialnym miejscu, tak jak mówiłem, bo mocno pod ręką, a jednocześnie mocno nad nogą, więc ja tutaj niestety muszę ustawiać kierownicę najwyżej jak się da, ponieważ tylko w ten sposób jestem w stanie tutaj operować na pedale gazu i hamulca, nie uderzając co chwilę w ten selektor, więc troszeczkę się bałem o jego, że tak powiem, całość pod koniec podróży i nie obniżałem kierownicy do poziomu, który by mi pasował, ale to już ewidentnie problem dla dwumetrowców, który no, pojawia się dopiero przy takim ustawieniu selektora, więc powiedzmy, że to jest problem specyficzny, ale jest. A przy okazji warto dodać, bo chyba o tym nie wspomniałem wcześniej, że mamy tutaj klasyczny zestaw, popatrzcie, opcji P R N D. Nie ma trybu B jak brake, trybu, który raczej w hybrydach pojawia się e, standardowo albo bardzo często, a tutaj z jakiegoś powodu go zabrakło. Niech zgadnę. Skrzynia biegów? A więc niestety, żeby podróżować wygodnie i nie ryzykować uszkodzenia tej dźwigni, musimy podnieść maksymalnie kierownicę, co znowuż sprawia, że jest to na odrobinę za daleko. A więc podjeżdżamy jeszcze bliżej. W tym momencie zaczynam już Wam za chwilę opowiadać o różne historie o tym, że to za bardzo wystaje, więc już nie, nie chcę, żeby ktoś pomyślał, że ja tego Tucsona chcę w jakiś sposób skrzywdzić. Po prostu e, skumulowało się tutaj parę problemów, a jeszcze nie opowiedziałem o małpie. Otóż małpa jest tu nieprzypadkowo. Prawdopodobnie jest to kwestia wypasionego fotela w wersji N-Line. Otóż fotel ten ma Takie piękne, twarde wykończenie tu w środku. Ktoś wymyślił, że prawdopodobnie plecy tutaj nie będą dotykały do tej ramki. I ma rację. Kiedy jedziesz normalnie, nie dotykają. Ale wystarczy, że wykonasz jakikolwiek ruch polegający na tym, że odchylamy się do tyłu na przykład, żeby sięgnąć po coś na tylnej kanapie. Próbujemy się tak zaprzeć tutaj za kierownicą, żeby, nie wiem, usiąść jakoś jeszcze wygodniej. Zawsze to uderza bezpośrednio w kręgosłup. I w zasadzie to jest kwestia być może nawet bezpieczeństwa, bo wyobraźcie sobie uderzenie w tył samochodu. W tym momencie my zostaniemy wciśnięci w ten fotel i bynajmniej na tym odcinku nie znajdziemy nic miękkiego, tylko właśnie tą twardą ramkę. A więc taka małpa właśnie ucieka, ona też <laughs> nie chce siedzieć blisko tego, tego, tej ramki. O, ta małpka siedzi tutaj, ja siedzę na małpce, do tego bierzemy misia i możemy jechać. A z tyłu, jak widzicie zresztą, sam za sobą mieszczę się bez problemu. Co prawda kolana już dotykają tego twardego plastiku, tej skorupy, ale problemu nie ma, naprawdę jest dobrze. Nad głową również, z pewnym nawet zapasem przestrzeni nie brakuje. Poza tym mamy tutaj podgrzewaną kanapę tylną, trzystopniowe podgrzewanie. Jakość tworzyw moim zdaniem tak różni się, czyli drugie tylne drzwi już są wykończone na twardo, kiedy z przodu te tworzywa były odrobinę jednak miękkie. Tutaj niżej mam wrażenie, że również jest różnica i tak, to ten, te dwa pasy niestety są kompletnie twarde, czego, e, czego nie było z przodu. E, jest niewielka kieszonka w drzwiach na, na, na jakąś niewielką butelkę, więc tutaj też wszystko jest ok. Mamy nawiewy na środku, mamy tutaj też trzecią strefę klimatyzacji, dwa wyjścia U S B C, e, kieszonki za fotelami, dosyć dużo przestrzeni na, na stopy, więc w drugim rzędzie nie ma na co narzekać. Zaglądamy do bagażnika i od razu powiem, za wiele nowego nie zobaczymy, dlatego że wszystkie liczby tutaj pozostały bez zmian, czyli sześćset szesnaście litrów pojemności w wersji z rozłożonymi siedzeniami w drugim rzędzie siedzeń, natomiast tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć po złożeniu. Składanie jest bardzo dynamiczne, powiedziałbym, bo to wszystko się... O, proszę bardzo, o, teraz akurat pas to trzyma, ale generalnie to się składa na płasko, zresztą zaraz Wam tam podejdę i pokażę. Pod podłogą mamy mnóstwo miejsca, potężne kieszenie jeszcze i to takie mocno do dyspozycji naszej, więc tutaj też wszystko jest dobrze ogarnięte. Pod podłogą jest też przestrzeń tutaj, jak widzicie, na schowanie rolety. Roletę otwieramy i zamykamy w taki, powiedzmy, dosyć staromodny, można sposób powiedzieć, ale na prowadnicach, więc jest to w miarę proste i intuicyjne, więc jest bardzo ok.
Mamy wyjście dwanaście woltów po lewej stronie, e, mamy światełka po lewej tylko stronie i nie mamy żadnych, ale to żadnych haczyków w środku. E, więc dodam jeszcze jedną rzecz tylko, a mianowicie to jest wersja w pełni zatrzaśnięta, złożona, czyli mamy tu płaską podłogę, a poza tym warto dodać, tu jest taka dźwigienka, że oparcie możemy ustawić albo w tej pionowej pozycji, albo troszkę bardziej rozłożonej, albo jeszcze bardziej rozłożonej, albo jeszcze, czyli cztery w sumie pozycje regulujące kąt pochylenia oparć, co oczywiście odbija się na pojemności bagażnika, ale też zwiększa komfort podróżowania na dłuższe trasy. Tak to wygląda. Mogę jeszcze dodać na koniec, koniec, że kanapa nie jest regulowana, jest na stałe osadzona, więc tutaj przesuwanie przód, tył jest w tym przypadku niemożliwe. Mamy też tylko jeden przycisk do zamykania klapy bagażnika, czyli jeśli chcemy zamknąć bagażnik i zamknąć zamek centralny, to musimy to zrobić na dwa razy. W trakcie rozmowy z samochodem szybko wyszło, że ten samochód jest osobą niebinarną, transseksualną. Cześć, witam Cię.
Przepraszam, nie zrozumiałem.
Pani nie zrozumiał?
Przepraszam, że nie byłem w stanie pomóc.
I jeszcze szybki przelot po wnętrzu i opowiadanie może o tworzywach i o schowkach. O tej półeczce przy meblościanku wiecie już wszystko. O cup holderach również wspomniałem. Pod podłokietnikiem potężny schowek, z, dobrze zresztą na dnie wykończony. Podobnie też te dwa schowki e, osobne jakby rozdzielone, również są inaczej wykończone, ale wykończone też całkiem dobrze. Obszerny schowek w drzwiach, wyprofilowany jak widać pod butelkę. Na podsufitce zabrakło niestety miejsca na okulary. I tutaj jeszcze takie drobne niedociągnięcie. Otóż po otwarciu lusterka ledy się nie zapalają same, tylko trzeba jeszcze na to poświęcić jeden klik. A przechodząc do tworzyw, po prawej stronie trochę się ugina pod palcem, jest dosyć twarde, ale jest ok. Paradoksalnie po lewej stronie, mimo że jest bardziej miękkie tak na oko, popatrzcie, wpada całkiem głęboko. Jednak opór, który ta pianka, czy cokolwiek tam jest, stawia pod łokciem, jest bardzo niewielki, więc łokieć bardzo szybko dobija do twardego dna. I szczerze powiedziawszy, właśnie podróż do Krakowa dokuczała mnie bardziej po tej stronie, mimo że to wygląda na takie bardziej luksusowe. E, co dalej? Tutaj góra jest ledwo, ledwo ugina się pod palcem, ale nie można powiedzieć, że to jest twarde. Tutaj też jest ładnie wykończone, zresztą czerwone przeszycia, chyba inline'owe. Tutaj materiał, znowu tworzywo i znowu miękkie. Tutaj mamy tworzywo, tutaj, jeśli się nie mylę, to jest głośnik, to jest w ogóle fajne.
E, tu mamy tworzywo, które znowu ugina się pod palcem. Tutaj dopiero zaczyna się już twarde, więc można by powiedzieć, że zdecydowana większość kokpitu jest jakaś, tak? Nie jest po prostu twardy plastik, tylko jest to albo taki, taki gładki i uginający się lekko pod palcem, poprzeszywany, albo jest to wykończone jakimś materiałem. Coś się dzieje, nie ma jakiegoś wielkiego nadmiaru piano black, bo w zasadzie mówimy tylko o, o tej ramce tutaj naokoło, no i panelu przycisków na drzwiach i, i w zasadzie, no i w zasadzie tyle, słuchajcie, nie ma tutaj dużo piano black. A, a jeśli chodzi o jakość spasowania, to tutaj sobie poszarpiemy to i owo i w zasadzie o, to całkiem chodzi, ale nie wydaje w ogóle dźwięków. To również chodzi, ale nie wydaje dźwięków. No i tutaj podobnie, dosyć duża amplituda, ale jest kompletna cisza. Kilka zdjęć nocnych, tak wygląda powitanie. Zaraz tu jeszcze wrócę, a teraz zapraszam do środka. Podświetlone klamki, przy czym, co ciekawe, tutaj nie jest podświetlona, bo tutaj też nie ma czujnika e, keyless, więc tylko tutaj, przy czym to jest przycisk. Powinienem to pokazać za dnia, żeby było lepiej widać, ale już mi uwierzcie, bo tu jest przycisk fizyczny i to czarny, niepasujący kolorem do a, lakieru, ale to drobiazg. A więc startujemy i mamy taki oto obrazek. Wszystko jest podświetlone tak, jak powinno. Selektor również na drzwiach, kieszenie drzwi, schowki po prawej stronie, wszelkie przyciski pod ręką, czy też na panelu klimatyzacji, półeczka i kieszenie w drzwiach po prawej stronie. Nie są podświetlone niestety przestrzenie na nogi z jakiegoś powodu. No i nie są podświetlone klamki od środka, co to, co nie jest właściwie tak bardzo istotne. Na podsufitce mamy tutaj właściwie tylko jedno ważne światło, czyli S O S, przy czym jest to za szybką, więc przypadkiem tego nie naciśniemy. A jeśli chcemy odpalić światło, no to tu mamy takie przyciski, które trzeba dosłownie przycisnąć, tak? To, to, to nie są takie dotykowe, znaczy są dotykowe, ale to trzeba kliknąć, a nie tylko zaledwie dotknąć. Wspomniane światełka na, za daszkami przeciwsłonecznymi są LEDowe. No i tak to wygląda z tyłu. Wielki pas biegnący przez cały tył samochodu. Wygląda to dobrze. No, nie tak dobrze wyglądają kierunkowskazy na zwykłych żarówkach, co wydaje się, że nie do końca pasuje do tej prawie że najwyższej wersji. No i tak jak widzicie, te cztery L E D, L E D do jazdy dziennej stają się tak naprawdę dwoma L E D-ami do jazdy dziennej i dwoma kierunkowskazami. Wygląda to moim zdaniem dobrze. No i mamy tutaj nieco niżej w zderzaku główne światła.
Moje pragnienia, moje marzenia, one tu są. Odważne kształty i Matrix ledy, one tu są. Biegi klasyczne mimo hybrydy, one tu są. Plastiki w kolanach i kręgosłupie też tutaj są. Nowe ekrany, nowe bariery, one tu są, one tu są. Alfabet Morsa, kropki na kółku, one tu są, one tu są. Koni tabuny, choć trochę mniejsze, one tu są, one tu są. Młot i kowadło, decyzje trudne, też tutaj są.
Jak widać, eksperymentować trzeba umieć i Hyundai ewidentnie umie, bo nowy Tucson idzie śladami poprzednika, wizualnie, no moim zdaniem tylko odrobinę podnosząc nawet poprzeczkę. Dodatkowo wprowadzając no, sporą rewolucję we wnętrzu i całkiem odczuwalny lifting również pod maską, jak i niestety w cenniku. Nie wszystko tu jest w porównaniu do poprzednika jednoznaczne, szybsze czy też większe, natomiast no, trzeba dzisiaj lawirować między młotem i kowadłem. Czasem to się udaje, czasem nie, ale Tucson wygląda na takiego, co nawet trafiony młotem schodzi z kowadła, tylko lepiej zahartowany. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka, pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!